Podrap.
Nie mogę.
Dlaczego?
Kemot. Ale jak? Tak nagle zaczęła. Pojebie mnie. O.
Że brzmiało, jakbyś sobie piłowała paznokcie.
Nie.
Tak.
Piłowałam wcześniej, nawet nie słyszałeś. He. Jak ledwo przyszłam do was, to piłowałam.
Mhm.
Albo chwilę przedtem, jak przyszłam. Żebyś nie marudził? Nie wiem już.
Aha! Ja nie marudzę!
No co?
Tylko powiem, że...
<laughs> Kocham.
Kocham.
No i masz. Nie marudzę. Ty co? Escuchas de la coś tam?
Escuchas des palabras de las brujas.
Cokolwiek. A skąd ty żeś to wziął w ogóle?
<laughs> Z TikToka.
Aha.
A to jest w jakimś serialu chyba.
W jakim serialu? Dlaczego tak długo ładuję?
No, w sensie...
Przytułek Krotus Pren, proszę. Aha.
Escuchas des palabras de las brujas, los encanto, las brillos noches.
Zaczęłabym piłować te paznokcie, Kemot, ale...
Ahora, ahora.
<laughs>
Przeskoczyłem głośno. El Mota, El Baria, Blukas, coś tam.
Słyszałam to! Jak Kemot palwroty?
Co? Czemu tu jest tak? Ej, patrzcie tu. Tu jest tak wygolone, tu nic nie ma. Co jest? Widzisz to?
Strojna.
Czy u ciebie tutaj są jakieś krzaki czy coś?
Tu? Na tym pasie?
No.
Nie.
W sensie krzaki, czy jakikolwiek trawa.
Ghostface.
Kto?
To jest tak pusto.
Ghostface.
Aha.
A! Mhm, Ghostface. Ty, panie głupi, pal gumę.
W piwnicy jest pusty totem. Kemot, czy on się...
Ale on mnie nie goni.
Jezus!
A, cześć. A to nie, ja nie mam killera.
Nie, Kemot, ja nie chcę robić z nim, bo on miał killera na sobie.
To.
Aha!
Panie Pupa, co to się stało?
<laughs>
Ja nie rozumiem tej sytuacji.
Nie, ja pani, nie wiem, pani Pupa, ja też nie.
Co? A to był Czarek?
No Czarek jest tutaj na dole.
Aha, dobra, nieważne.
<laughs> W sensie ja zbiegłem teraz na dół.
Rozumiem.
Dobra, kumam, nieważne, pomyliłam postacie. Ja nie umiem was. Idzie do was.
Nie umiem w was. Czarek zrobimy.
Zrobimy.
Ucieczka. Idzie tu.
Widzę to. O.
Za tobą.
Ja myślałam, że to random był.
No szkoda.
O, w krzaku jest gen.
On przebiegł dookoła jednak? Wow.
<laughs> Wow. A on się na tobie naładował?
Tak.
Tak.
A to niemiłe.
Jezu, tu nic nie ma.
No tam jest taki wygolony pasek.
Ej, ta mapa jest pusta.
Jezu.
Ja ci, Czarek, pokażę wygolony pasek, chodź.
Wiesz co, weź mi nie pokazuj, jak on mnie goni, co?
A, dobra, ok. Czekaj, mnie goni.
Wygolony pasek. PPG.
Dobra.
Nie do szaka!
To ja pójdę do szaka.
Właśnie, Czarek, do ciebie mówię.
Idę do domu.
A, Jezus.
Czarek!
A bo jestem narażony dalej.
<laughs> Uciekaj, bo ty jesteś narażony!
Ojej.
Czarek!
Jezu. No bo mi się pomerdały
Dobra, tam Czarek sobie poradzi.
Zostaw go!
te kierunki.
Czy wyście tu zrobili tego gena? Tak. Ja jestem zgubiona już w tej... Co wyście zrobili?
To zależy, o co pytasz.
Ja poszłam sprawdzić tylko gen, a wy co?
Mhm. Ja...
David mógłby mnie podnieść, ale to się nie uda.
Śmierć.
Ja śmierć.
David? David?
Leci, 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 leci tam.
<laughs> No, to ten.
<laughs> Fikoła zrobiłeś.
Pani Pupa, on tam wraca na skrytości swojej.
Aha, <laughs> pani Pupa zamiast mnie to glifa.
To on się naładuje jak nic. No właśnie.
Ja widziałam, że on tu stoi i się patrzy.
On się patrzy.
<laughs> Wiem, widziałam.
Ej, random!
Opa, nie ma Davida, no i gierce.
Halo!
No Rado.
No i random przegrał nam grę, no ja nie wiem.
<laughs> Ściągaj się, Kemot, no na co ty czekasz?
Mhm, tak.
Siup! No głupa jest ta gra.
Ja proszę dodać ten mecz gdzieś w odcinku, to musi koniecznie być.
<laughs>
Czarek, przecież ja tu gena nie dotknęłam nawet.
Musi być, trzeba pokazać... Trzeba pokazać... Ja też nie, ale trzeba pokazać światu goły pasek.
Tak.
<laughs> Nie wytrzymam z wami. Dlaczego? Bo wyście nagle obaj leżeli, a ja miałam glifa do zrobienia.
No bo...
No bo ten dom jest taki mały i mi się kierunki pomyliły, no.
No... Nie no, ten dom jest mały, no i...
Ściągnęłam się!
Pani Pupa, chodź po mnie! Biegnij! Biegnij!
Kemot?
Szybko, bo tam biegnie.
Biegnij!
DS? Kemot?
Ja nie mam.
Ja mam. Ale już nie mam.
Proszę mnie podnieść.
Kemot? Aha, dobra, trzeba było po Czarka lecieć. No, ściągaj.
A, no tak.
A, dobra. No, to ten.
Jaki spoceniec w ogóle.
No to ja spróbuję adrenalina gameplay zrobić.
Kij ci w oko, typie.
Mogłam, Czarek, ciebie uleczyć w sumie.
No to tak.
A ty co tak kucasz?
Mam nadzieję, że nie ma Barby. To ma.
Idzie po ciebie. I to tak śmiesznie kucając.
Kurde bela.
No nie. Zostaw mnie.
You made from you
Czarek, ściągaj się.
Nie chcę do piwnicy.
fingers. Pa, pa, para, pa,
Super mecz uważam.
Kuźwa, no musiał, no. Pani Pupa, trzymaj się tam.
Trzymam.
Ale ja chciałem tylko pokazać Czarkowi wygolony pasek.
No i masz, no.
A ja chciałam tylko glifa zrobić.
<laughs>
Uwaga.
Ja to było piękne.
A ja w ogóle, ja widziałam, że tam stoi.
Ale zdążyłabyś mnie ściągnąć, a pani Pupa staje glif.
A. Ty.
<laughs> Tak, a co? Nie ściągnąłeś się?
No ja rozumiem, trzeba mieć priorytety.
Nope.
Tak, a tak. Tak, a co?
<laughs>
Ech, ale fajny mecz, podobało mi się, wiecie? Wbrew pozorom.
Tu trzeba zapisać w folderze, tak.
Piękny mecz.
Folder tak.
Jestem za.
Mhm.
Okej.
Koniecznie. Jako bonus.
Dobrze.